Hejka gagatki, tu Marcin z kanału BolzIdesign i dawno nie było przeglądu misiów Bukowskiego. Jeżeli jesteś miłośnikiem pełnych miłości i puchatości rzeczy, to zapraszam na przegląd. Trochę już minęło od ostatniego filmu, w którym zaprezentowaliśmy Wam kolekcję misiów Bukowskich, które były związane z jesienią oraz z okresem Halloween. Teraz przyszła natomiast zima i jedna z naszych choinek jest ozdobiona misiami właśnie tego producenta. Okazało się, że w tym roku od listopada zaczęły pojawiać się już nowe modele misiów, które nawiązywały swym klimatem do świąt i bardzo dobrze, że trzymałem rękę na pulsie, ponieważ w tym roku, jak mówiła pani sprzedająca ów misie, bardzo szybko one się wyprzedawały i były bardzo popularne. Mieliśmy dwa typy misiów, które były takie bardziej klasyczne, z takim futerkiem bardziej miłym oraz takie, które były pokryte takim dość miękkim i delikatnym materiałem. Na pierwszy rzut weźmy coś, a właściwie kogoś, kogo znacie bardzo dobrze. Jest to miś Ziggy, czyli to miś przebrany za. Tym razem mamy małego, uroczego Ziggy'ego w przebraniu reniferka. Popatrzcie na to przepiękne kopytka. Są urocze, są takie puchate. Oprócz tego cały Ziggy jest w takim przebraniu, które jest bardzo, bardzo miłe w dotyku i bardzo fajnie się mieni w intensywnym świetle. Jest bardzo ładna nitka zastosowana do wykończenia tego modelu misia. Oprócz tego mamy tutaj takie raciczki malutkie i fantastycznie one licują z tymi kopytkami, które mamy na dole. Pamiętajcie, że Ziggy jest to miś przebrany za, czyli możemy ściągnąć mu tą kapuskę i mamy standardowego misia. Ale wygląda on przesuper, jeżeli jednak tą kapuskę ma, ponieważ na górze zwieńczeniem tego cuda są dwa różki oraz małe uszka. Jest to przepięknie zaprojektowana maskotka typu Ziggy. Uważam, że jeżeli chodzi o koncepcję, bardzo dobrze on licuje właśnie z tym świątecznym czasem. Jest świetny. Widziałem go w dwóch kolorach. Ja mam akurat beżowego, ale był taki, który miał takie szare, bardziej szynszylowe futerko. Na drugi rzut kolorystycznie bardzo podobnie zbliżony jest łoś, ale nie byle jaki łoś, ale leżący łoś. Łoś w pozycji leżącej, on sobie tak uroczo tutaj ma rozłożone i tylnie, i przednie łapki, również i ma kopytka.
Z logiem Bukowski, ale także ma tutaj na przednich łapkach również kopytka. Jest on charakteryzujący się małymi oczkami, które są ukryte pomiędzy tym długim włosiem, którym jest wykończony. I ma dwoje takich rogów postawnych. One się troszeczkę różnią niż rogi Ziggy'ego, bo rogi Ziggy'ego są takie bardziej karbowane i takie bardziej szerokie. Natomiast tutaj mamy takie standardowe łosiowe rogi, takie łopaty. Oprócz tego widzicie, że mamy tutaj taki uroczy, uśmiechnięty ryjek, który ma nozdrza. Jest to coś, co można bardzo łatwo wetknąć do choinki. Dzięki temu będzie nam ładnie z tej choinki patrzył na nas. Ale możemy również go na półce położyć i będzie tak majestatycznie tutaj leżał, wymachując sobie swoim małym, uroczym ogonkiem. Takie to jest fajne wykończenie tego modelu misia. To były maskotki średniej wielkości i przedstawiały one nasze stworki, które były bardziej takie do przytulenia. Natomiast mówiłem Wam, że też pojawiły się maskotki posiadające nie futerko, tylko taką bardzo miłą w dotyku tkaninę. I mamy tutaj dwóch przedstawicieli. Pierwszym jest pingwin. Jak widzicie, jest to pingwin świąteczny. Na głowie ma czapę świętego Mikołaja, którą nie można ściągnąć, ale myślę, że gdybyśmy chcieli, to da się z łatwością odpruć. Oprócz tego ma taki fajny szalik czerwony, który jest zakończony takimi dużymi pomponami. I wszystko, co pingwiny mają, czyli dzióbek, oczka bardzo ładnie zrobione, dwa skrzydełka oraz takie kłapciuszne nóżki. Są świetnie wykonane. Jest bardzo, bardzo taki świąteczno-zimowy. Jeżeli popatrzymy na niego, to przez to, że ma czapkę świętego Mikołaja, nadaje to charakteru takiego świątecznego, ale patrząc na pingwinka kojarzy nam się również z jakimś lodowiskiem bądź z dużą ilością śniegu. Jest wykonany dodatkowo takim, jak już mówiłem wcześniej, bardzo miłym w dotyku materiałem i wykończeniem tego stworka jest ogonek. Z góry jest czarny, z dołu jest biały. Świetnie to wygląda, bardzo dobrze jest wyważony, więc jeżeli go postawię, to bez problemu stoi, można go i postawić, i można go wetknąć na choinkę, żeby ładnie nam wyglądał i na niej. Drugim stworkiem, i specjalnie tutaj używam słowa stworek, ponieważ jest to bałwanek. I bałwanek jest zrobiony dokładnie w tej samej konwencji, czyli na górze mamy taką czapę świętego Mikołaja, wykończoną tym puchatym pomponem. Oprócz tego mamy tutaj wykończenie tej czapki, takie bardzo miluśne i takie delikatne.
Ma szalik czerwony jak nasz mały pingwin i dwa pompony. Oprócz tego jest całkowicie biały i składa się z takich rzeczy, z jakich bałwanek powinien się składać. Na górze mamy nos marchewkowy, mamy oczka, mamy zrobiony uśmiech oraz tutaj mamy nasze guziczki. Oprócz tego są dwie nóżki, które swobodnie mogą zwisać, ale jest też bardzo dobrze wyważony, więc możemy go posadzić sobie albo na kanapie, albo na komodzie, albo możemy wetknąć go właśnie na naszą choinkę. Jest świetnie zrobiony. Pierwszy raz widzę maskotkę bałwankową i cieszę się, że została taka wypuszczona, ponieważ takiej jeszcze nie miałem i świetnie ona licuje właśnie z tym świątecznym czasem. Niestety za oknem nie ma jeszcze śniegu, dlatego przynajmniej w domu mogę mieć takiego bałwanka na choince. Misie te, które przedstawiłem Wam przed chwilą, kosztują w okolicach 89-99 zł i można je kupić w Galerii Bukowski, w sklepach stacjonarnych bądź w sklepie internetowym. I to były te mniejsze misie. Natomiast w tym roku pojawiła się również kolekcja trochę większych jegomości. Ich koszt był większy dwukrotnie, ponieważ kosztowały 179 i był to komplet. Po pierwsze, mamy tutaj już misia, który był przedstawiony wcześniej. Jest to Mavi. Jest to miś taki klasyczny, który charakteryzuje się taką bardzo mięciutką, futerkową tkaniną i jest ona przeplatana taką złotą niteczką, dzięki czemu przy świetle bardzo ładnie się mieni. Jest ubrany w porciaszki. Porciaszki są wykończone taką puszkową obręczą. Sama tkanina porciaszków jest bardzo, bardzo przyjemna. W pasie mamy przepasane w gruncie nasze ogrodniczki świąteczne paskiem, który jest brązowy. I na głowie naszego Maviego jest wielka czapa świętego Mikołaja. Jest ona o wiele dłuższa w proporcji niż czapy u naszego pingwinka i u naszego bałwanka, ale fajnie to wygląda. Pompon jest duży, puchaty. Oprócz tego Mavi ma takie ukryte troszeczkę oczka czarne, piękny nosek i gdybyśmy tutaj rozszerzyli tą tkaninę, możemy zobaczyć delikatnie zarysowane usta. Wisienką na torcie u tego misia jest to uszko. Ono tak wychodzi poza czapę i tak fajnie tutaj wystaje. I coś, co jest fenomenalne, z tyłu naszych ogrodniczek mamy dziurkę, A z dziurki wystaje ogonek. Może on być albo schowany, możemy go wepchnąć w środku, albo możemy go zostawić sobie na zewnątrz i będzie to taki fajny, miły akcent do tego rodzaju maskotki. Serdecznie Wam polecam ten model, jest przepiękny. U mnie jest posadzony na bujaku, ale nie jest tylko on posadzony, ponieważ ten model ma swoją drugą połowę. Drugą połową do Maviego jest Celine. Celine jest to dama, która jest misiem również w tej samej kolorystyczce co Mavi. Ona jest taka brązowa. Również jest zastosowane takie futerko, które jest przeplatane złotą nitką, dzięki czemu również i ona się pięknie mieni. Ma na głowie zamiast czapki świętego Mikołaja jak Mavi kokardeczki i jest ubrana w taką bardzo ładną sukieneczkę, która jest wykończona również taką białą lamówką, ale oprócz tego mamy guziczki białe, trzy i taki piękny biały kołnierzyk. Ślicznie ona wygląda, a w zestawieniu z Mavim tworzą fantastyczną parę, ponieważ jest to ten sam rozmiar, dlatego licują ze sobą. Teraz słuchajcie, pokażę Wam, jak wyglądają w dwójkę. I tutaj mamy naszą świąteczną parę. Tu jest Mavi, tu jest Celine. Bukowski, bardzo Wam dziękuję za wyprodukowanie właśnie takiej parki świątecznej. Jest ona u mnie umiejscowiona na bujaku oraz stanowi świetne wykończenie naszej choinki misiowej. Na choince misiowej misie wiszą, natomiast one sobie przy tej choince siedzą na tym bujaczku. Bardzo Wam dziękuję za uczestniczenie w prezentacji tych uroczych słodziaków. Zapraszam Was także na inne filmy z tematyki świątecznej i na razie cześć!